Pochodzimy z Hawany, z Kuby.
Każdy z nas jest indywidualnością. Nie mamy zamiar tworzyć boys bandu. Mamy zamiar wygrać ten program. Zobaczymy, komu się uda.
I ten, kto wygra, pociągnie całą drużynę
Do sukcesu.
Do sławy.
sukcesu, do sławy.
Wtedy może ewentualnie boys band, ale to dopiero po tym programie.
Musimy się zastanowić.
Liczy się dla nas jedynie sława i pieniądze.
Piosenka, która właśnie...
Nasza familia liczy wię więcej osób, ale niestety,
Ale nie wszyscy mogli przyjechać.
Niestety nie wszyscy mogli przyjechać.
Interesy, interesy.
bo interes.
Marek Grechuta.
Naszym celem nie jest wygranie idola w Polsce. Mamy zamiar wygrać światowego idola.
World Idol, yeah.
Marek Grechuta rządzi. Ja śpiewam Marka Grechutę i mam nadzieję, że to jest moja droga do sławy.
I Katarzyna Groniec.
Moim skromnym zdaniem rock and roll jest kluczem do sukcesu i on pozwoli mi zdobyć światową sławę i nagrać własną płytę. Będę sławny.
Chcę powtórzyć sukces Alex, Alex.
Tak. Oczywiście. Masę pieniędzy.
A kole, kole,
Ja
Mam nadzieję, że pokażecie nas w telewizji.
koledzy się ze mnie śmieją, bo śpiewam sto lat i mówią, że ta piosenka nie przyniesie mi.
Chcemy być jak Kurt Nielsen.
Kurt Nielsen jest przy nas yy, skrzatem.
Kurt Nielsen, yeah.
Jesteśmy po prostu... On jest skrzatem, jesteśmy Gulliverem.
Ogrami.
Zniszczymy go. Cio, cio, cio.
Ogrami.
Trzy, cztery.
I dla E W M.
Dla Fidela Castro rodzina Montana. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Fidel Castro!
O knajpach grywałem za piwko i chleb. Na życiu bluesa, tak mijał mi dzień. Tylko nocą do klubu pójść, do rana, tam królował blues. To już minęło, ten nie ma luz. Ci wspaniali Ludzie nie powrócą, nie powrócą już.
Trzy, cztery.
Nigdy ty, kto mnie podtrzyma, gdy zabraknie sił, kto poda rękę w zamian, nie chcąc nic, kto powie mi, gdzie mam iść dalej.
Ale show!
Pięknie! Naprawdę pięknie!
Dzięki! Witaj Maciek!
Dzień dobry. Witamy.
Jarosław Zakrzewski.
Siema, siema, siema,
Cześć, cześć, siema, cześć, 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 cześć. Wy jesteście z boys bandu jakiegoś?
E, nie.
Nie. Z rodziny Montana, mafia.
Montana, każdy przyjechał osobno, każdy śpiewa co innego. Jesteśmy jedną wielką całością, ale każdy z nas jest jedną wielką indywidualnością.
Ale mimo wszystko tworzycie całość.
Tak.
Dobra, a czy znacie wiem, taki numer, że niby każdy z was indywidualnie śpiewa, ale wszystko się w jakąś całość zbiera, taki wiesz, wspólny.
Rodzina. Proszę, proszę, proszę. Tak, Tak, Jesteśmy jedną wielką rodziną, mimo to każdy z nas śpiewa co innego.
Ale tak jedną piosenkę jakąś znacie wszyscy?
Tak, tak, tak.
Tak.
Tak. Hymn Manchesteru.
Tak jest! I uwaga!
Śpiewamy.
Czek, ci, cicho, cicho, uwaga.
Ja najlepiej to znam.
Ale wiecie co, bokiem najlepiej wszyscy.
Bokiem, bokiem, bokiem.
Ale Ty, ty się odwróć.
Uwaga, odwróć się, uwaga.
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 No.
Trzy, cztery. Take me home, United Road, to the place I belong, to Old Trafford, to see United. Take me home, United Road. Take me home, United Road, to the place I belong, to Old Trafford, see United. Take me home, United Road.
Brawo! No dobrze, panowie, super.
Manchester City!
A czemu Manchester United, a nie Górnik Zabrze, no?
Ponieważ...
Manchester United ma jedyne szanse w zdobyciu jakiejś tam nagrody, a proszę ciebie, e, Górnik Zabrze, no...
No, no, no nie.
Polskie drużyny, wiadomo o co chodzi, nie?
A Legia Warszawa?
Też nie.
Nie lubimy polskich drużyn, bo są żałosne.
chyba też nie.
A chcesz w ryja?
A za kim jesteś?
Za Legią me?
A ja za Manchesterem, zobaczymy jak się spotkają.
Masz klamkę, masz klamkę, stary.
Właśnie, no właśnie.
Okej, wygrałeś.
Nie, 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 dobra, spokojnie. Spokojnie, Rudy, spokojnie.
Ty, bo on ma kulki.
Zaczyna, niech nie zaczyna. No.
No dobra. Ogólnie wiemy, że Legia ma teraz słabe dni. Nie tylko tego obronie.
Dobra, panowie, który macie numer? osiemset siedemnaście, to będziecie tu jeszcze czekać troszkę, nie?
Kurczę, no.
Ale to polecam mniej alkoholu trochę.
Myśmy nie pili.
Jeszcze.
Jeszcze nie.
No właśnie. Bo...
Jak dostaniemy się, to tak.
Kasia.
No nie dostałam się, Myszka. Ale czemu ja nie lubię tak mówić do tam, gdzie jak mówię do
Do milionów to nie tam, do pana. Powiedz, że o, tu gdzie
Kasia niestety się nie dostała.
Tam, gdzie Do pana musisz mówić.
Ale może my się dostaniemy.
Do milionów ludzi przed telewizorami.
Nie dostałaś się? Co?
Toż to jest wirutne oszustwo. Bez dwóch zdań. Toż to dranie.
Ona co ci powiedzieli?
Toż to dranie.
Co ci powiedzieli?
Ten. No ten, kurczę, w ogóle jeszcze nie brzmi.
Ale głośno, ale mów, tam,
W ogóle Leszczyński cały czas, bo pytałem się coś tam, czemu mam tak ręce, nie?
No właśnie.
I Zapędowska mówi, no tak zaś sobie stanęłaś jakby do ludowej piosenki.
Czemu nie?
Nie?
Stek bzdur.
Ja chciałam zaśpiewać ten i Jose musiał, <laughs> nie?
Wierutne kłamstwa.
Ale dobra, się powstrzymałam.
A.
No, no, no.
I ten, i ona, y, Leszczyński mi mówi coś tam, a ty jesteś Kasia Kowalska, tak?
To ta sławna piosenkarka.
A czy nie miałaś takiej ochoty, żeby zaśpiewać piosenkę Kasi Kowalskiej, nie?
Nie, to by było głupie.
Ale potem powiedziałam coś, co kazali wyciąć, więc nie będę tego powtarzać.
Nie.
Co powiedziałaś, żeby się nie...
Czy może?
Y,
Może powiedzieć?
To też
A,
Powiedziałam, że nie lubię Kasi Kowalskiej, a, a Cygan powiedział, że y, to jest miejsce publiczne i tutaj nie załatwia się prywatnych spraw.
O,
Proszę.
Taki
Proszę.
I później jeszcze...
Cwania.
Później jeszcze...
Tak powiedziałaś, nie lubię, czy gorzej?
Y, nie powiedziałam, nie, bo jej nie lubię.
Każdy ma prawo do jakichś własnych preferencji, gustów.
Ja też
Dobrze mówi. Dobrze mówi.
I ten, i później, później się mnie zapytali, czemu tak stoję, nie? Czemu tam w ogóle ręce i to owa, i czy będę stać tak dalej.
A co ty na to?
Mogę się zapytać, czemu on tak siedzi.
Włacha.
No
Włacha. Włacha.
Włacha.
No i ten, i <laughs> ja powiedziałam, że tak mi się wszystko trzęsie, nie? Bo jestem zdenerwowana i w ogóle, nie?
No.
Wiadomo, jest teraz.
No a później coś tam jeszcze porozmawiali i Leszczyński się mnie pyta, czy jeszcze mi się trzęsie, nie?
No ja jej powiedziałam, że jeszcze mi się trzęsie.
A to cham. Bezczelny.
Kawał chama.
Powiedziałam, że mi się jeszcze trzęsie, dobra. I później Zbigniew zaczęła śpiewać, nie? Aha, jeszcze się mnie zapytał, co będę śpiewać, nie? W taki sposób bardzo taki dyplomatyczny, nie? Więc w taki sposób bardzo dyplomatyczny mu odpowiedziałam. Tak się na mnie trochę dziwnie spojrzał i chyba to uznał, że to był akt ironii.
Poczuł się urażony.
Ironii.
Użył mocnych argumentów.
Psu, brat. Nie dość, że tyle pieniędzy zarabia, a zarabia.
Cicho.
Psu, brat.
Co czułaś, jak tam stałaś?
Satysfakcję?
Mówiłam ci, że mi się trzęsie.
No tak,
Ale z jakiego powodu? Myśmy widzieli, że ty po prostu wyszłaś i płakałaś.
Teraz nerwowy śmiech.
Dajcie mi wszyscy spokój.
Ej, Kacper. Kacper. Życie się nie kończy na jakimś idolu. Naprawdę. Są ważniejsze. Kacper, pomyśl o swojej matce.
To nic.
Teraz się nie udało, uda się następnym razem.
Ach.
Już dobrze?
Ach.
Jest godzina dzisiaj, jest dwudziesta dwadzieścia pięć. Czekamy od której?
Bite dziewięć godzin.
trzynasta, trzynasta, czternasta.
Co ty tam musiałeś zrobić?
No nie wiem.
Mówiłem ci, zostaw matkę Kuby w spokoju.
To był totalnie spontan, a ty z tego zrobiłeś totalne dno. Jesteś nic.
Nie wiem nawet, co zrobiłem.
Nie pchaj się tam, gdzie nie jesteś mile widziany.
Wszystko na nic. Masz, babo, placek. Bo Whitney ma ładne piosenki. A nie, to to wy śpiewacie.
Tyle przygotowań, tyle wysiłku.
I nigdy nie śpiewaj Whitney Houston w Idolu.
Jest dwudziesta dwadzieścia pięć. Czekamy od której?
Bite dziewięć godzin.
trzynasta, trzynasta, czternasta.
Zapytajmy.
Możemy nawet... Ja mogę śpiewać, jak oni będą wychodzić.
Gdzie? Koniec tej nierównej walki.
Nie ma, nie ma.
Kiedy my? Kiedy my będziemy śpiewać?
Czekamy od pierwszej.
A nikt nie wie.
Ale...
To kto ma niby wie?
To... Mamy tam wejść, zaśpiewać?
Już tam nikt wie, że nikogo nie ma.
Kiedy mamy zaśpiewać?
Gdzie śpiewać?
Jeszcze nie. Bez łaski.
Może za rok.
Znowu rok przygotowań.
Kolejny rok szlifowania talentu.
Ja byłem śpiewakiem, Ja byłem śpiewakiem kolonijnym dziewięć siedem w Kołobrzegu i co?
Kręcić to nas kręcą, ale nie chcieli. Tak.
Co i tak jesteś nikim dla telewizji.
Na co mi te tytuły? Na co mi te tytuły, skoro tu nie mogłem zaśpiewać? Cała rodzina mówiła, że dobrze śpiewam.
Najgorsze jest to, że tyle, tyle popołudni przepracowanych.
Gdzie?
Jak czytasz porządną książkę, to śpiew. Nie marne.
Ale los jest sprawiedliwy.
Tak, to jest gitara, której nie dano możliwości bycia wykorzystaną. Co tu dużo mówić?
Brak słów.